Dzień dobry, nazywam się Izabela Góral, jestem lekarzem pediatrą, pracuję w poradni pediatrycznej w przychodni Śródmieście Biały Kamień, mieszczącej się w Wałbrzychu przy ulicy Wysockiego dwadzieścia cztery. W tym roku, podobnie jak w latach poprzednich, pan prezydent miasta Wałbrzycha zdecydował o sfinansowaniu szczepień przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego, w skrócie H P V. Szczepienia te prowadzone są w ramach profilaktyki chorób nowotworowych. W tym wypadku dotyczy to raka szyjki macicy, a celem tych szczepień jest zmniejszenie ilości zakażeń spowodowanych wirusem H P V oraz zmniejszenie śmiertelności w przebiegu chorób nowotworowych. Rak szyjki macicy zajmuje drugie miejsce pośród chorób nowotworowych występujących u kobiet. Na pierwszym miejscu mamy raka piersi i cechuje go bardzo wysoka śmiertelność, mniej więcej pięćdziesięcioprocentowa. Oznacza to, że na dziesięć osób, które zachorują, aż pięć z nich umiera. W tym roku szczepienia przeprowadzamy u dziewczynek, które urodziły się w roku dwa tysiące dziewiątym. Są to dziewczynki dwunastoletnie, które na stałe zamieszkują w Wałbrzychu. Szczepienia będziemy realizować szczepionką Gardasil. Jest to szczepionka dziewięciowalentna. Oznacza to, że w skład tej szczepionki wchodzi dziewięć serotypów wirusa H P V. Spośród tych dziewięciu serotypów siedem odpowiada za najczęstsze przypadki rozwoju nowotworu narządów płciowych i to nie tylko chodzi o raka szyjki macicy, ale również o nowotwór sromu, pochwy, odbytu czy prącia u mężczyzn. Pozostałe dwa serotypy odpowiadają za powstawanie brodawek narządów płciowych, zwanych potocznie kłykcinami kończystymi. Szczepienia realizujemy w systemie dwudawkowym, to znaczy, że rozpoczynamy szczepienie, pierwszą dawkę podajemy w momencie, kiedy na to szczepienie się zgłaszamy, natomiast drugą dawkę podamy w odstępie pięciomiesięcznym od dawki pierwszej. Staramy się, aby cały cykl szczepień został ukończony do połowy grudnia roku kalendarzowego. Wiąże się to z rozliczeniem budżetowym budżetu miasta Wałbrzycha. Szczepienia już rozpoczynamy, dysponujemy już szczepionką. Wszystkich zainteresowanych prosimy o kontakt z poradnią pediatryczną naszej przychodni w celu umówienia się na godzinę, dzień szczepień. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Dziękuję. Do zobaczenia.